Ważne jest również, aby zacząć to robić jak najwcześniej. Najlepiej od pierwszego dnia nauki. Boisz się popełniania błędów? Weź pod uwagę, że native speakerzy, tak jak twój nauczyciel na przykład, doceniają twoje zainteresowanie ich kulturą i szanują twoją odwagę. Nikt tak naprawdę cię nie ocenia. Naucz się więc robić z siebie głupka, cieszyć się swoją niedoskonałością i wykorzystać ją na swoją korzyść. Bądź znowu dzieckiem. Musisz mówić, mówić i jeszcze raz mówić, pomimo błędów i wstydu. W Taalhammerze ćwiczysz różne warianty zdań. Dzięki temu możesz osiągnąć niesamowite rezultaty i otrzymać ogromny zastrzyk pewności siebie i motywacji. Wyobraź sobie, że potrafisz bez wysiłku budować całe zdania z pytaniami i przeczeniami.